Dzień dobry Państwu. W tym krótkim filmie przedstawię, jak tworzyć swoje własne style wymiarowe w programie CADKON. Tak więc wchodzimy do eksploratora w właściwościach warstw i w lewym oknie, w lewym drzewku przechodzimy do stylu wymiarowania. Możemy tu stworzyć nowy styl wymiarowania. Nazwijmy go własny. Ok, on obecnie nie jest aktywny. Aby go aktywować, możemy kliknąć, tu jest taki zielony haczyk. Aktywuje on teraz nasz styl wymiarowania. Aby go edytować, wystarczy kliknąć w to tam pole, takie było zielone. Ok. Zacznijmy od początku. Wyświetla nam się zmiana stylu wymiarowania. W pierwszym, pierwszej zakładce mamy do wyboru, jakimi kolorami będziemy się posługiwali, jakiego rodzaju linii, linie będą obsługiwane, to znaczy to będą te wszystkie te linie boczne, te, tak jak widzimy. Zmieniając każdą warstwę możemy je zmieniać. Jeśli nie byłoby tu jakiejś linii, która by nas interesowała, proszę w menadżerze właściwości warstw dodać tamtą linię, następnie ona będzie możliwa do dodania tutaj. Szerokość linii, oczywiście możemy wybrać tutaj naszą szerokość linii. No i tak jak widzimy, dobieramy swoje jakieś parametry. Tak samo ma, może mamy możliwość edycji strzałek, no i tekstów, formatów, jednostek. Czyli wybieramy nasze jednostki, ustawiamy separatory, czy to ma być kropka, czy przecinek, lub, lub też zaokrąglenia, do jakich będzie nasz, nasza linie wymiarowe będą działać. Tak samo możemy dodać te jednostki dodatkowe. To mogą być jednostki dziesiętne, inżynierskie, architektoniczne, ułamki. Możemy dodać do nich prefiks, że to będzie na przykładowo, zmienimy może dokładność i to może być prefiks lub sufiks przypisywany zaraz za, tak jak tu widzimy, zaraz za naszą wartością. Możemy zamieniać zera końcowe lub początkowe, czy tam zamienić to, żeby może chcemy podawać nasze wartości w stopach, bądź też w calach, lub też w innych jednostkach. Tak samo możemy tutaj dodać automatyczne tolerancje, które chcielibyśmy dodać. Czy to byłyby granice, bądź też nie, bądź też to by była zwykła tolerancja plus minus. Ok. Zatwierdźmy nasz wybór i możemy sprawdzić, jak nasze wymiarowanie Działa. Tak jak widzimy, tak jak stworzyłem domyślnie, tylko klikając, dostaliśmy taki styl wymiarowania. Dziękuję.